Cześć, siemanko, dzisiaj wam pokażę, jak zagrać w tenisa. Myślę, że ten poradnik tak właściwie w ogóle nie jest potrzebny, bo każdy wie gdzie, ale to jest dla tych, którzy się pogubili i nie wiedzą, gdzie tego szukać. Także zapraszam do oglądania.
I'm the realest one that's repping, oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping, oh my God, my whole life. My
A więc udajemy się w jedną z tych siedmiu lokalizacji. Przychodzisz docelową lokalizację, wchodzisz w białe kółeczko, klikasz E, żeby wejść i czekasz, aż ci się załaduje. Teraz po prostu ustaw sobie jeden set, żeby po prostu szybciej to zeszło. No i tak jak każdą rozgrywkę, zapraszasz znajomych z sesji czy innych graczy z sesji, czekasz, ktoś dołączy i rozpoczynasz rozgrywkę. Drugi sposób jest najprostszy i najlepszy. Wystarczy po prostu akceptować zaproszenie od innego gracza, a ze względu na to, że dzisiaj jest spory ruch na to zadanie, to na pewno dostaniecie takie zaproszenie. Wystarczy akceptować i zacząć rozgrywkę. Chociaż nie zawsze. Czasem jak się długo nie pokazuje jakieś zaproszenie, to po prostu idźcie i sami zróbcie takie zaproszenie dla innych graczy. Po prostu może ktoś dołączy. Czasami jest prościej nawet stworzyć swoją własną grę. Podsumowując, albo tworzycie swoją grę i gracie z znajomym, albo tworzycie swoją grę i zapraszacie innego gracza i czekacie, aż ktoś dołączy, albo akceptujecie zaproszenie od innego gracza i gracie po prostu z nim. Także dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że poradnik się przydał tym, tym, którzy potrzebowali. Zostaw ocenkę, jakiś komentarz, no i oczywiście subika po więcej takiego kontentu. Także do zobaczenia, siemano.